Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, moi kochani. Zaczynamy sobie gierkę, którą chciałbym Wam przedstawić. Shimmer and Shines, moi drodzy. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, ale no zobaczmy. Zapiszmy sobie Brot, moi drodzy, Brot, to ja, Brot, Brot, Brot. Zaczynajmy, moi kochani, i zagrajmy sobie kilka gierek. Mam nadzieję, że Wam tym razem ta gierka przypadnie do gustu. I powiedzcie mi, czy oglądacie tę bajeczkę, czy ją lubicie. Patrzcie, tutaj na pewno sobie w jakiś sposób pogramy, zagramy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. No dobrze, wybierzemy sobie tutaj pierwszy etap. I lecimy. Na dywaniku polecimy, moi drodzy. Będziemy sobie tutaj jeździć. Pierwszą mapkę sobie weźmiemy i zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej. Wiecie, musimy jechać do góry i prosto przed siebie. I zbieramy tu te monety, z tego co widzę. I skrzynię musimy jakąś złapać. Ciekawe, czy nam się uda. Mam nadzieję, że tak. Siuj, suniemy z przestworza. O, mamy skrzyneczkę jakąś. Ciekawe, co w niej będzie. Otwórzmy ten kuferek. Zobaczmy. Czary mary, hokus pokus. Co będzie w tej skrzyni? Zaraz zobaczymy. Moi drodzy, siup. Mamy gem, proszę bardzo, jakiś kryształ. To jest kryształ i klejnot. Zdobyliśmy go, moi drodzy. Ciekawe, co się teraz stanie. Czas na następny. Oj, przyspieszenie. Szybciej teraz lecimy. Ciekawe. Zbieramy złote monety, moi drodzy. Ciekawe, do czego one nam będą potrzebne. Tu już jest koniec naszej przejażdżki. Tu są zazwyczaj dwie skrzynie. Ciekawe, otwórzmy te tajemnicze wrota. Co tam będzie? Okej, kolejny teraz okrągły klejnot. I będziemy mogli przejść dalej. Patrzcie, możemy tu tak jeździć cały czas. Z- zobaczyć, słuchajcie, raz na górze, raz na dole. Może przejedźmy dołem na początek i zobaczymy, może gdzieś na górze będzie jakaś skrzyneczka. O, tu przyspieszenie. Jest kolejny kuferek. Ciekawe, co w nim będzie teraz w tym kuferku. Odblokujmy go. Wow, trójkąt teraz. Moi drodzy, teraz trójkącik mamy. I chyba zdobyliśmy wszystkie te skrzyneczki. Ale pieniędzy bardzo dużo tych złotych monet tutaj zbieramy. Oby nam się przydały. O, i co to już jest meta? To już jest koniec? Niemożliwe. To dopiero początek naszej przygody. No i zebraliśmy wszystkie kamienie, jakie było trzeba zebrać. Patrzcie, okrągły, trójkątny i raz, dwa, trzy, cztery, pięcioboczny, moi drodzy.
I co teraz się stanie? Wow, musimy zebrać jeszcze jeden taki, żeby, moi drodzy... A, teraz minigierka, musimy dopasować. Tu będzie trójkącik, tutaj ten, a tu koło. I mamy motylka, słuchajcie, i zobaczymy, co się stanie. Czyżbyśmy go mogli otworzyć? Ciekawe. No, otwieraj się, motylku. Oj, coś się dzieje, coś się dzieje. Co tutaj jest? Słonik! Mamy słonika magicznego. Magiczny słonik. Moi drodzy, pierwszy, który udało nam się odblokować. Będzie tu dużo tych zabawek. Patrzcie, słonik sobie siedzi na poduszce i lata. I, moi kochani, będzie pewnie więcej tutaj zwierzątek, które możemy znaleźć. No dobrze, wróćmy, słuchajcie. Mamy tutaj słonika. Możemy sobie go zobaczyć. Został odblokowany przez nas. Tutaj już, tutaj już zabawę naszą yy, zaczęliśmy, chociaż może jeszcze raz możemy pole, po, po, polecieć tym dywanikiem, prawda? Ciekawe, czy się uda. Zobaczymy, moi drodzy. Czyżby się udało, czy może się nie uda? Zobaczymy. Wszystko w swoim czasie, moi kochani. Mi się coś tutaj zacięło z tego, co widzę, więc uruchomię ponownie tę grę i zobaczymy, co będzie tutaj ciekawego. Mam nadzieję, że będzie ciemność się stała, ale zaraz będzie jasność, zaraz będzie jasno. No i znowu po, polecimy na przygodę z tymi y, naszymi bohaterkami, naszymi wróżkami, dżinami. Mam nadzieję, że to fajnie nam pójdzie i zdobędziemy kolejne, moi drodzy, kolejne tutaj fascynujące rzeczy. Ciekawe, czy się uda. Mam nadzieję, że tak. Że się uda tutaj po polecieć znowu na dywaniku. Dobrze, lecimy. Ciekawe. Bo teraz możemy nawet wyżej polecieć. Patrzcie, tam wysoko. Hen daleko. Just do it. Patrzcie, tu po trzy są. Cyk, cyk. Aż trzy. Wow, tu jest dywan. O, i mamy kolejny kuferek. Ciekawe, co z nim będzie. Tu patrzcie, coś innego do odblokowania tego kuferka. Kolejny klejnocik mamy.
Dobrze, zbieramy sobie złote monety. Oj, tu nie udało nam się zebrać całych. Subcio, no i teraz te wrota, musimy je otworzyć. Czary mary, hokus pokus, sezamie, otwórz się. Proszę, do, proszę, o tu nowy, nowy, nowy kamyk, moi drodzy, nowy kamień, który nam posłuży na odblokowanie. No i zbieramy cały czas złote monety. No i kolejna skrzyneczka. Ciekawe, co w niej będzie. Otwórzmy ją. Kolejną skrzynię. Taki kryształ, no dobrze. Dobra. Super. No i to by było na tyle. Ciekawe, co tutaj będzie. Czy dostaniemy kolejne jakieś nowe zwierzątko? Mamy tutaj parę kryształów i ciekawe, na co je wykorzystamy, do czego. Zaraz zobaczymy. Musimy je tutaj ułożyć, dopasować kształtami. Super. Ciekawe, co z tego będzie. Jestem bardzo, bardzo zaciekawiony. Mam nadzieję, że coś fajnego. Wow, złoty puchar. Nieźle, kolejna nasza nagroda. Mamy złoty puchar. A gdzie jest nasza... O, jest tu nasz słonik. Ale zebraliśmy też, moi drodzy, złoty puchar. Kielich. Bardzo ładnie wygląda, czyż nie? Myślę, że możemy jeszcze raz udać się tutaj na przejażdżkę tym dywanem. Przelecimy troszkę. Zobaczymy, jak się nam powiedzie. No i zbieramy te monety znowu. Cyk, cyk, cyk. No, staram się niczego nie omijać. Przejdźmy teraz górą. Tak dla odmiany. Ajajaj, ale tu mamy kolejną skrzynię. Ciekawe, co z niej wypadnie. O, i nowy znaczek. Okej, teraz okrągły. Dużo nagród możemy tutaj zdobyć. Oby się udało, prawda? Cyk, cyk, cyk. Troszkę klejnotów zdobędziemy, pieniędzy, tych złotych monet. Okej, no i znowu jest nasz sezam. Czary mary, hokus pokus. Zaraz tutaj się nam otworzy te wrota magiczne. Jest, udało się. Patrzcie, kotek tutaj się też cieszy, bo mamy kotka ze sobą. I teraz możemy iść górą. Spróbujmy. Tak dla odmiany. Co jest tu na górze? Zaraz zobaczymy. Dla odmiany na górze tutaj jesteśmy. Cyk, cyk, cyk. Zaraz tu. O! Kolejna skrzynia. Ciekawe, co się tutaj wydarzy.
Trójkąt. No dobrze. Ciekawe, jakie nagrody w zamian dostaniemy. Dobrze. I ciekawe, co dostaniemy tutaj. Ok, mamy koło, trójkąt i kwadrat. Ciekawe, jaką nagrodę dostaniemy za to. Mam nadzieję, że coś fajnego. Dopasujmy w takim razie. Ok, wszystko pasuje i ciekawe, co z tego wyjdzie, moi drodzy. Jestem szalenie ciekawy, co będzie. O, to jest korona, tak? Koronę dostaliśmy. Czy nawet diadem chyba. Bardzo dziękuję, moi kochani, za uwagę. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć!